Zadanie 17, sierpień 2015. W trójkącie prostokątnym o długościach przyprostokątnych 2 i 5 cosinus większego z kątów ostrych jest równy. No i teraz tak. No wyraźnie, że było jeden większy, drugi mniejszy. Czyli alfa mniejszy, beta większy. Teraz jeżeli przyprostokątne mają długości 2 i 5, to tu będzie 2, a tu będzie 5. Dlaczego? Dlatego, że naprzeciwko większego kąta jest dłuższy bok. Czy leży dłuższy bok, tak? Ile to będzie x? Z twierdzenia Pitagorasa to będzie 2 do potęgi drugiej dodać 5 do potęgi drugiej, czyli 4 dodać 25 to jest 29, czyli x to pierwiastek z 29. Kosinus większego kąta to jest tego kąta beta, to jest to, co leży przy kącie, czyli 2 do przeciwprostokątnej, czyli pierwiastek z 29, czyli poprawna jest odpowiedź C.